Borynia, kto wyszarpał wolontariuszkę swoją wychodząc ze schroniska, co? Kto? Kto się tak cieszył na śnieg, że w ogóle nie mógł się pozbierać? Co malutki? I patrz, Borys, my tu jesteśmy w aparacie, patrz, robimy sobie taki film typu selfiak, wiesz? Tak, o tak. I teraz y, pokazujemy, jak się głaszcze pieska. No nie wiem, czy coś będzie widać, ale to jest Boryniu. No, no, taki pies. Jak się zaprzyjaźni, no to jest miłość. Tak, moje słodziaki. No, jak się nie zaprzyjaźni, to no to nie ma miłości, powiedz. No to ale to normalnie tak jest, co? No troszkę zaspany jeszcze tutaj te oczka masz troszkę taki. My będziemy musieli wracać, wiesz? I się nie zabić na powrocie do schroniska. Tak? Żebym nie pojechała na butach. Postarasz się, tak? No. Tak? Kochane moje. Nie chcę iść. Po prostu teraz cię tutaj tak... Gdzie Borys mnie tutaj tak zastawi i się nie ruszymy. Już tak zostaniemy, zamarzniemy tu. Śnieg nas przysypie. <laughs> Tak.